Tak nie wiedziałem do końca, jak zrobić z tym, z tym gotowaniem, jak zacząć, jak skończyć. Niestety słońce, kolejny raz taka sytuacja, gdzie słońce bije mi w twarz. Moi drodzy, gotowanie. Tu nie ma czym się właściwie podniecać. To jest po prostu gotowanie. Tak, piwo się gotuje w stu stopniach. Warzenie, warzenie, gotowanie, na tym to polega. Mm, odparowuje woda. <clears throat> No i robimy tak, chmielimy. Jak yy, chmielić, żeby było najmniej osadów, bo nie ukrywam, że warzenie w worku jednak powoduje w moich oczach większy osad. No ale pięknie pachnie świeża marynka. Granulat to zielone, to marynka, to chmiel w granulacie. No tu akurat jest taki bardzo drobny, skruszony. Naprawdę doskonały aromat. No, tu jest mowa o tym, żeby pół opakowania wrzucić na sześćdziesiąt minut. Tu, czyli w instrukcji. Ja myślę, że zrobimy co innego. Wezmę wagę. Chmielu mamy czterdzieści gramów. I po prostu odmierzę dwadzieścia gramów. I wsypię. Przepraszam. I wsypię te dwadzieścia gramów. Tara. Tararara. No i co? dwadzieścia gramów. Waga jest dokładna. Dwa miejsca po przecinku. Czasami właśnie za dokładna. Irytuje mnie to, że człowiek tak musi celować.
dwadzieścia gramów. Dużo czy mało? Wygląda w ten sposób. To jest dwadzieścia gramów chmielu w granulacie. Nie jest to szyszka, jest to granulat. Wobec tego niby gram i gram to jest to samo, ale dwadzieścia gramów szyszki, a dwadzieścia gramów e, granulatu. To ja to tak obrazowo Wam powiem, że to taki koncentrat zgranulowany chmiel, koncentrat szyszek. E, trochę mniej strat jest przy granulacie. Ja mam szyszki, ale używam szyszek z reguły do taki patencik na gumkę, do chmielenia na zimno w kegu. Robię to po to, że teraz zamknę. Ten chmiel będzie sobie przebywał w hop spiderze. Raczej nie wyleci. Drugie dwadzieścia gramów kładę do zamrażalnika. I od razu odpowiadam tak, jeżeli chcecie trzymać chmiel, który będzie najświeższy, to zapraszam do zamrażalnika. Kładźmy go do zamrażalnika. I to jest praktycznie chmielenie na czterdzieści minut do końca e, tego lagera. Na ostatnie siedem minut wsypię dwadzieścia pięć gramów chmielu lubelskiego. Lubelski, typowy, aromatyczny, polski chmiel. I tutaj chyba nie mam racji, bo to jest taki... Jego pochodzenie, krótko mówiąc, jest do końca niewyjaśnione. Jasne jest to, że dostaliśmy sadzonki od naszych braci Czechów, albo Słowaków, albo Czechosłowaków, w każdym razie z tamtej strony, razem z innymi chmielami. To myśmy to nazwali... Ale gorące. Myśmy to nazwali... Ale się oparzyłem. No. Chmielem lubelskim, ale tak naprawdę chyba doszło do mnie w jakimś artykule, że Czesi tak jakby chcieli z powrotem prawa do tego chmielu. I tak szczerze mówiąc nie wiem, czy Polska ma prawo, czy to jest jakiś znak zastrzeżony ten chmiel i tak dalej, i tak dalej. No, może być różnie z tym.
Ale summa summarum na razie nasz. Lublin, miasto w Polsce. Kwestia nazew-, nazewnictwa. Ale marynka typowo goryczkowy, słaby, ale goryczkowy chmiel lubelski. Idzie w aromat. Jung, e, bardzo fajny chmiel jest dla mnie Junga, czy Lomik, przepraszam, Lomik, niedoceniany, super chmiel. Generalnie ten Lomik daje się do piwa pod tytułem Grodziskie, ale przypomnę nieskromnie, że taki browar jak Baba Jaga e, zrobił w, przy współpracy z Polish Hops wiele single hopów na polskich chmielach i Lomik wyszedł całkiem spoko. Oktawia wyszła całkiem spoko. E, Pułaski całkiem spoko, także jest jakiś e, ukryty potencjał. Ukryty, bo ta Ameryka trochę nam przesłania te aromaty dojrzałych owoców tropikalnych, leśne, żywiczne i iglaste. Każdy tego szuka. Natomiast w takich piwach typu lager, dolnej fermentacji, piwach o czystym profilu, taki chmiel jak Saaz, jak lubelski, jak marynka, jak Tettnanger, czy inne szlachetne tak zwane odmiany, doskonale się sprawdzają. Także no, żeby nie zanudzać, tak wygląda gotowanie. To jest jakieś godzinę, półtorej. Przyznam się, że nastawiłem godzinę e, i piętnaście minut gotowania, żeby troszeczkę się to piwo, ten lager, e, być może nawet i skarmelizował, ale chodzi mi o, bardziej o odparowanie, bo tak sobie odparowywuję. No chociaż nie, no skłamałbym. dwadzieścia i pół centymetra. Chciałbym to piwo gotować do osiemnastu centymetrów. Tak, tak, to na centymetry teraz podaję. <laughs> Tak mi wygodniej, ale już mówię. trzy czternaście razy czterysta, czyli średnica razy dwadzieścia, trzy czternaście razy czterysta razy dwadzieścia i pół podzielone przez tysiąc, dwadzieścia pięć litrów, dwadzieścia pięć przecinek siedem, no trochę jeszcze dużo. Licząc, że będzie, że będzie trochę osadu, no chciałbym do tych dwudziestu dwóch litrów gotować. Przyjmuję jakieś cztery litry osadu, więc summa summarum wyjdzie to osiemnaście litrów do kega. No jeżeli wyjdzie trochę więcej, Wyleję. Moi drodzy, i tak będę sobie wsypywał ten chmiel. No ostatnie siedem minut wsypię chmiel lubelski. Mm, a drugą dawkę marynki, dwadzieścia gram, drugie dwadzieścia gram i trochę puławskiego, przyznam się, bo mam w lodówce. Wsypię na fermentację cichą, bo lubię fermentację cichą. Lubię chmielić, krótko mówiąc, na tej fermentacji cichej, tak zwane lagerowanie. Zobaczymy, jak, jakie to znajdzie odbicie w piwie. To tym razem tak na spokojnie, prawie dziesięć minut. To chyba najnudniej-, najnudniejszy odcinek był z, e, tego cyklu. Piwo tanie, trzydzieści pięć złotych, minus dziesięć procent, trzydzieści trzy złote, e, czy tam trzydzieści dwa, dobra. Myślę, że warto. Jeżeli macie warunki do dolnej fermentacji, to jak najbardziej zachęcam. No i tym żwawym zakończeniem kończę odcinek o gotowaniu. Za dwa dni będzie ostatni odcinek o przelaniu, zaszczepieniu drożdżami i jakichś końcowych wnioskach. Dziękuję, dobranoc.